Cześć, z tej strony Asia z tuczytam. Wreszcie przyszło lato i z tej okazji postanowiłam pograć sobie w bingo. Bingo nazywa się Lato pod tytułem i chodzi tutaj o dobranie książki, która w tytule ma jakiś element pasujący do danej kategorii. Nie chciałam ograniczać się tutaj do tematyki książki, ani do wyglądu okładki, ale pomyślałam sobie, że jeżeli poszukam czegoś w tytułach, to może się okazać, że znajdę nietypowe wybory, takie, których nie spodziewałabym się i takie, których na pierwszy rzut oka może bym nie wybrała, żeby przeczytać. Przygotowałam kilkanaście książek, wyciągnęłam chyba połowę swojej biblioteczki, żeby pokazać Wam, jakie książki pasują do danej kategorii czy do danej podkategorii. I mam tutaj sporo propozycji dla siebie, ale też kilka rekomendacji dla Was, jeżeli mielibyście ochotę się do mnie przyłączyć. Dodam jeszcze, że bingo nazywa się Lato pod tytułem Nie bez kozery. Chodzi o to, żeby mniej więcej w ramach astronomicznego lata przeczytać tyle książek, żeby przynajmniej jedną linię skreślić, zrobić jedno bingo, a ja myślę, że zagram o najwyższą stawkę i spróbuję wypełnić całą tabelę. Pierwsza kategoria to biologia, no i jak można się domyślić, w tytule ma być coś związanego z biologią. Ja pokażę Wam Mausa Arta Spiegelmana, który już wiele razy pojawił się na naszym kanale. To jest komiks o Żydach, komiks wspomnienia, wspomnienia ojca autora i zwierzęta grają tutaj główne role. Bardzo dobry komiks, niezmiennie razem z Gosią bardzo go Wam polecamy. Jeśli chodzi o mnie, to z książek papierowych mam do wyboru między innymi Historię pszczół Mai Lunde, o której Gosia wypowiadała się bardzo pozytywnie, więc być może przyszedł już czas na historię pszczół. Mam też Latające świnie, czyli Jak umysł tworzy znaczenie i to jest książka o językoznawstwie. Jeśli chodzi o e-booki, to pokażę Wam na przykład moją ostatnią zdobycz, czyli Drzewa w moim lesie Bernda Heinricha. Ja czytałam tego autora już książkę Chrapiący ptak i bardzo mi się podobała. Autorem jest profesor biologii i będziemy tutaj mieć jego obserwacje na temat lasu. Spodziewam się, że przeniesie mnie w jakieś zielone miejsce. Druga kategoria to geografia. No i znowu w tytule powinno być coś y, związanego z geografią. To może być miejsce, to może być kierunek, to może być y, Jakikolwiek element, który poznaliśmy na lekcjach geografii albo który wiąże się z tą właśnie dziedziną. Pokażę Wam tutaj, co się wydarzyło w Madison County. To jest przepiękna, bardzo króciutka, taka naprawdę na jeden raz, powieść o miłości. Powieść, w której głównymi bohaterami są ludzie już dojrzali. Jest kobieta, gospodyni domowa, która właściwie już ułożyła całe swoje życie. Jest mężczyzna, który nagle pojawia się w jej życiu i zobaczymy ich relacje, to do czego doprowadzą te relacje i czy ich życie zmieni się w jakiś sposób po tym spotkaniu. Polecam Wam i powieść, i film. Oba świetne. Jeżeli chodzi o mnie, to chyba wreszcie przyszedł czas na Miedziankę Filipa Springera. Bardzo chciałabym wreszcie przeczytać tę książkę. Znowu to jest książka, którą od bardzo dawna poleca mi Gosia. I wiem, że jest to reportaż o pewnym miejscu, które zniknęło. Dalej mam Północ i południe Elizabeth Gaskell. Ciągle nie przeczytałam, raz się zabrałam, ale coś mi przerwało. Mam nadzieję, że to jest dobry powód, to bingo to dobry powód, żeby tę książkę przeczytać. I chciałam Wam jeszcze powiedzieć, że do geografii zaliczają się też przewodniki turystyczne i ja na przykład mam Złotoje Kolco, czyli miasta leżące w niedalekiej odległości od Moskwy i mam ambicje wszystkie te miasta prędzej czy później zobaczyć, dlatego na przykład taki przewodnik. Następna kategoria to matematyka i tutaj niestety nie mam Wam żadnych fizycznych książek do pokazania, za to bardzo polecam Wam Stację jedenaście i sto dni bez słońca. Obie te książki bardzo miło wspominam. Jedna jest zabawna i daje do myślenia, druga jest trochę mniej zabawna, ale za to bardzo interesująca i dająca do myślenia. O obu tych książkach już na naszym kanale gdzieś mogliście usłyszeć, chociaż chyba żadna... Nie, być może Stacja jedenaście miała własny film. sto dni bez słońca chyba Gosia mówiła o tej książce w jakimś filmie zbiorczym, ale ona się przewija co jakiś czas na naszym kanale. Obie te książki bardzo Wam polecam. Jeśli chodzi o mnie, to mam na czytniku na przykład Metro dwa tysiące trzydzieści trzy Głuchowskiego. No i być w Moskwie i nie przeczytać Metra dwa tysiące trzydzieści trzy to chyba słabo, więc być może to jest ten moment, żeby zapoznać się z tą powieścią. Mam też paragraf dwadzieścia dwa, którego cały czas nie doczytałam, bo czytałam kilka razy, ale nigdy nie skończyłam.
Ze względu na mały druk w każdym wydaniu, jakie miałam do tej pory. Po prostu fizycznie nie byłam w stanie tych książek czytać, oczy bolały mnie po kilku stronach, ale teraz mam paragraf dwadzieścia dwa na czytniku, więc czcionkę mogę sobie powiększyć i być może zabiorę się właśnie za tę powieść. I czwarta kategoria w pierwszym pionie. Ten pion możemy sobie nazwać przedmioty szkolne na przykład. To sztuka i tutaj bardzo szeroko rozumiana sztuka. To może być muzyka, to może być malarstwo, to może być architektura. I z architektury właśnie mam dla Was propozycję. Katedra Marii Panny w Paryżu Victora Hugo. Bardzo, bardzo dobra powieść i bardzo różne postacie od tych, które można zobaczyć w Dzwonniku z Notre Dame Disneya. Bardzo pozytywnie mnie zaskoczyła i tutaj jest taki czarny charakter, który, który zyskał moją sympatię. Polecam. Jeśli chodzi o mnie, to mam na przykład Agonię dźwięków Jaume Cabré, którą sobie tutaj przywiozłam, żeby ją szybko przeczytać i jakoś do tej pory jeszcze nie sięgnęłam, ale być może to jest moment dla niej. I jeszcze jedną książkę mam, której <laughs> raczej całej nie przeczytam, chociaż kto wie, ale na pewno będę sobie przeglądać w czasie tego lata. To są Captains of Illustration, które dostałam w tym roku na gwiazdkę, czyli ilustracje znanych twórców z opisem, z podzielone na różne kategorie. Bardzo ładna rzecz, przepięknie wydana i o tej książce mówiłam Wam i też pokazywałam ją szerzej w filmie o prezentach gwiazdkowych. Następna kategoria jest związana z zapisem, czy też wyglądem tytułu. Pierwsza podkategoria w tym pionie to bez A. No i jak można się łatwo domyślić, chodzi o tytuł bez A. Ja mam Wam do polecenia Innych ludzi Doroty Masłowskiej. Starałam się, żeby ten tytuł bez A nie był bardzo, bardzo krótki. Świetna powieść, taka narracja na granicy prozy i rapu. Bardzo dobrze mi się słuchało tej książki. Ja ją przesłuchałam w audiobooku, ale na prośbę męża też zamówiłam w wersji papierowej i być może nawet sobie ją powtórzę. Wam bardzo polecam. Językowo bardzo ciekawa rzecz, chociaż zdaję sobie sprawę, że Masłowska nie jest dla każdego i nie każdy ją lubi. Jeśli chodzi o mnie, no to pasuje tutaj też północ i południe. Możemy sobie robić takie oszustwa, dlaczego nie? Mam też na czytniku książkę pod tytułem Fine Wine Blind, dramaty.
Weroniki Murek. I ja Weronikę Murek znam z opowiadań w tomiku Uprawa roślin południowych metodą Miczurina, która bardzo mi się podobała. To jest taka dziwna proza, bardzo dużo realizmu magicznego, takie kontrowersyjne tematy, bardzo ciekawa rzecz. Też myślę, że nie dla każdego, ale ja byłam bardzo zadowolona z tej lektury. Dawno, dawno temu filmik o tej książce był u nas na kanale, ale być może go znajdziecie. Um, więc tutaj też nie ma żadnego A i dużo się po tej książce spodziewam. Mam nadzieję, że, że będzie co najmniej tak interesująca jak ta poprzednia. Mam też na przykład Kroniki portowe w e-booku albo Kult w audiobooku i po te książki też być może sięgnę. Następna kategoria to interpunkcja i tutaj chodzi o to, żeby jakiś znak interpunkcyjny w tytule się pojawił. Czy to wykrzyknik, czy to znak zapytania, czy dwukropek, czy wielokropek, nawet przecinek albo kropka, wszystko do tej kategorii się nada. I ja mam dla Was troszkę poezji dziecięcej. Zbaranieć można, Agnieszki Frączek. Jak widzicie, jest wykrzyknik, wszystko się zgadza. Świetna poezja dla dzieci, bardzo często Wam polecam tę autorkę i teraz też. I mogę Wam też polecić Ranny Julek, którego przesłuchałam chyba dwa miesiące temu jako audiobook. I też Agnieszka Frączek maczała palce w tej biografii. Chodzi oczywiście o Juliana Tuwima i polecam ponownie. Jeśli chodzi o mnie, to mam na czytnik Boli tylko gdy się śmieje, listy i rozmowy Stanisława Lema i Ewy Lipskiej. No, jak mówi tytuł, są to listy i rozmowy i mam nadzieję, że Lem i Lipska są tak samo elokwentni i tak samo interesujący prywatnie jak w, swojej, w swoim pisarstwie. Mam też reportaż, czy reportaż, czy bardziej jakieś wspomnienia z podróży o Rosji, która nazywa się Co wy wiecie o Rosji, z znakiem zapytania i wykrzyknikiem, ale mam jakiś problem ze ściągnięciem tego pliku ze sklepu internetowego, więc będę musiała jeszcze do nich najpierw napisać, ale też chciałabym tę książkę przeczytać. Trzecia podkategoria to jedno słowo, no i tu wyjaśniać nic nie trzeba. Wam polecam Lolitę i Baśniobór, na przykład te dwie książki.
I przy Baśnioborze od razu powiem, nie wspomniałam o tej książce dwa miesiące temu i zapomniałam też o niej wspomnieć w podsumowaniu poprzedniego miesiąca, więc teraz informuję. W maju przeczytałam też Baśniobór i za to bardzo dziękuję Tolis Zaksiążkowanych, bo to jej rekomendacja przekonała mnie, żeby sięgnąć po ten audiobook. Dla siebie mam wspomniane już Fine Wine Blind Weroniki Murek, mam Miedziankę, mam Kult do słuchania. Mogę Wam jeszcze pokazać, że mam też Rój, który pasował zresztą też do biologii i do kategorii bez A. Mam Umami. Tutaj propozycji jest sporo, więc no nie pokażę Wam wszystkich książek, jakie mam u siebie na półkach, ale na pewno coś stąd wybiorę. I ostatnia kategoria w tym pionie to polska litera i znowu komentarz jest zbędny. Będzie pasował Rój, będzie pasować Północ-Południe, będzie pasować dużo, dużo, dużo powieści. Z nowych rzeczy mogę Wam pokazać Łaskę Anny Kańtoch, która już jest od bardzo dawna na moim czytniku, ale jakoś jeszcze się nie złożyło, żeby ją czytać. Wam bardzo polecam Dżumę na przykład. Polecam Wam Toń, której niedawno przesłuchałam i na przykład gdzieś ono tu powinno być. O, hop. sto lat samotności. Zaczynamy trzeci pion. Trzeci pion jest związany z człowiekiem i pierwsza kategoria to ciało. E, tutaj chodzi o jakąś część ciała albo coś związanego z ciałem, na przykład jakąś dolegliwość, ewentualnie jakieś płyny ustrojowe. No i od płynów ustrojowych właśnie chciałabym zacząć i bardzo Wam polecić Z zimną krwią Trumana Capote. Jeżeli nie czytaliście, to, to zdecydowanie polecam. Świetna rzecz, trzymająca w napięciu, ale taka bardzo nietypowa sprawa morderstwa. Dla siebie mam Białą gorączkę, reportaż Jacka Hugo Badera. Mam Klaśnięcie jednej dłoni Richarda Flanagana, które też pasowałoby do tej kategorii matematycznej, bo mamy jedną dłoń. I mam naprawdę dużą ochotę na tę książkę, więc myślę, że zabiorę się za nią w ramach tego mojego bingo. I mam wreszcie <laughs> ciało. Po prostu ciało, książkę Wiktora Jerofiejewa, którą zresztą mam ops, z podpisem. Widziałam się z panem Jerofiejewem w Warszawie, wysłuchałam rozmowy z nim, bardzo ciekawa rozmowa i postanowiłam po prostu kupić sobie książkę. Jeszcze ciągle nie sięgnęłam, ale autor rosyjski, więc Może czas. Następnie mamy emocje, pozytywne, negatywne, różne, wszelakie. I tutaj okazało się, że mam spory wybór. Mam na przykład e, Śmiech w ciemności Nabokowa. E, też już od dawna ta książka jest na mojej półce, w ogóle zabrałam ją mamie. E, mam Czułe słówka, czyli trochę czułości. E, nie widziałam filmu cały czas. E, mam Miasto Gniewu, e, które też dawno temu sobie kupiłam, zachęcona jakąś opinią i, i cały czas nie sięgnęłam. E, I będzie tutaj też pasować Boli tylko gdy się śmieje, czyli te listy Lema i Lipskiej i na tę książkę też mam ochotę. Wam polecam wspomniane już sto lat samotności albo na przykład Złego Tyrmanda. Trzecia kategoria, imię lub nazwisko, no i tutaj jest zatrzęsienie przykładów. Do polecenia mam Wam na przykład Panią Dalloway. Bardzo dobra powieść Virginii Woolf. Kto nie czytał, ten niech przeczyta. Dla siebie mam na przykład Lema, biografię, którą też dostałam, dostałam, kupiłam na spotkaniu z autorem tej biografii. I co ciekawe, co dziwne, nie wzięłam od niego autografu. Być może się spieszyłam. Za to pamiętam, że był na tym spotkaniu... A, jak się nazywa ten aktor? Więckiewicz. Robert Więckiewicz. I czytał fragmenty tej biografii. Bardzo dobrze czytał. Co jeszcze mam tutaj? Mam Wam do pokazania na przykład komiks. Dlaczego nie? Życie i czasy Sknerusa McKwacza. Co prawda to będzie małe oszustwo, bo ja już zaczęłam i jestem tak mniej więcej w połowie tego komiksu, ale historie są oddzielne, więc możemy sobie założyć, że, że kilka z tych historii jest niezaczętych, więc powiedzmy, że, że, że chodzi o historię, a nie o całą książkę. Co jeszcze? Mam na czytniku sporo imion i nazwisk. Mam na przykład Nazywam się Steven Florida, mam pięć toastów Hannigana i mam... Co? Jeszcze coś mam, ale później Wam o tym powiem. Polecam Wam też na przykład Patricka Melrose'a, ten cykl. Duży cykl, sporo do czytania, ale bardzo dobry. I ostatnia podkategoria w tym pionie to jest zawód lub zajęcie. I tutaj chodzi albo o jakąś nazwę zawodu, albo coś, co po prostu się robi, na przykład w ramach pracy. I tutaj mam dla Was pianistkę. Ja będę tę książkę polecać cały czas. Wiem, że to nie jest literatura dla każdego i ostrzegam, że Są tutaj brutalne opisy, jest tutaj też sporo takich specyficznych upodobań seksualnych, ale moim zdaniem powieść świetna, zresztą nic dziwnego, że autorka dostała Nobla. Mam Wam też, jeżeli chodzi już nie o um, zawód, ale o, o, o coś, co robimy w tytule, no to mam Obsługiwałem angielskiego króla Bogumiła Hrabala i to jest bardzo zabawna historia, myślę, że na lato idealna. Dla siebie mam Nocne czuwanie Sary Moss. W ogóle jeszcze nie poznałam tej autorki w żadnej powieści. Być może to jest dobry moment. I coś, co cały czas mam ochotę przeczytać, ale jakoś jednocześnie trochę boję się tej książki. Boję się, że pochłonie mi za dużo czasu, albo że um, będę o niej zbyt intensywnie myśleć i przyblokuje mnie to czytelniczo. To jest Kacica Pawła Kohuta, którą kupiłyśmy sobie z Gosią. Gosia też ma egzemplarz Kacicy w Warszawie, w kawiarni, w kawiarni Mariusza Szczygła. Gosia, jak nazywa się ta kawiarnia? No. I Kacica, czyli kobieta kat. Bardzo, bardzo już chcę przeczytać tę powieść, ale cały czas się boję. Mam nadzieję, że jednak przemogę ten swój strach. No i dodam jeszcze, że ta kategoria to jest świetny pretekst, żeby zapoznać się z opowieścią podręcznej, jeżeli jeszcze nie czytaliście. Też bardzo dobra literatura. I zaczynamy czwarty pion. Ostatni pion to powinien być taki pion z gwiazdką, bo tutaj przykładów mam naprawdę mało i tutaj musiałam się wysilić, żeby coś dopasować do tych kategorii. To jest kategoria produktów, które możemy kupić w konkretnych sklepach. No i zaczynamy od Empiku. Empik jest kategorią wyjątkową, dlatego że tutaj będziemy mieć taką małą incepcję, bo chodzi o książki, w tytułach których mamy jakieś referencje do literatury, albo do tytułów powieści, albo do autorów. Ewentualnie możemy przyjąć, że Empik jest też sklepem papierniczym i coś z papierniczych rzeczy możemy wybrać, albo sklepem muzycznym, czy też kinoteką, sklepem z filmami i jakieś referencje tutaj wybrać. Ja mam dla Was na przykład oj, Frankensteina w Bagdadzie.
którego czytałam niedawno i który no, nie był specjalnie świetną powieścią dla mnie, ale być może będziecie chcieli się zapoznać. To jest taki idealny przykład właśnie Frankenstein y, opowiedziany na nowo, więc jakieś retellingi też będą się tutaj wpisywać. Y, Mam też na przykład baśnie braci Grimm, różne baśnie można w Empiku kupić w różnych wydaniach. Będzie tutaj też pasował Lem jako autor, więc biografie różnych autorów. Jeśli chodzi o papierniczą część sklepu, to mam na przykład szkice piórkiem Bobkowskiego, które, no jak wiecie, czytam od dłuższego czasu, ale idzie mi to bardzo wolno, więc możemy uznać, że właściwie się nie liczy. Dla siebie na czytnik mam jeszcze Artura Conana Doyle'a i Sprawę morderstwa, która pasowałaby też na przykład do imienia i nazwiska. O tej książce właśnie jeszcze wcześniej nie chciałam Wam wspominać, bo tutaj pasuje jeszcze bardziej. A dla Was, tak mi się przypomniało, że polecam też tysiąc dziewięćset czterdzieści pięć Wojna i pokój. Reportaż rewelacyjny. Druga kategoria sklepowa to rzeczy z Ikei. I tutaj też nie było mi łatwo coś znaleźć, ale w końcu nawet na własnych półkach znalazłam dwa przykłady. Mam Czarne lustro po drugiej stronie. To jest książka, która opowiada o tym, jak powstawał kultowy serial z Netflixa i o tym troszeczkę, jak wyglądało szukanie pomysłów i rozwiązań pewnych fabularnych w poszczególnych odcinkach. Nie wszystkie odcinki Czarnego Lustra Black Mirror jeszcze widziałam, więc dawkuję sobie tę książkę. No, po tym jak obejrzę dany odcinek, to czytam sobie, co ciekawego napisali o tym twórcy. Zaczęłam, jestem po kilku, ale jeszcze też sporo przede mną, więc myślę, że możemy uznać, że jeśli skończę taką książkę latem, to, to, to jest czytana latem. I drugi przykład to Холистическое детективное агентство Dirka Gently, czyli holistyczna agencja detektywistyczna Dirka Gently'ego. Historia na podstawie pomysłu Douglasa Adamsa, tego samego Douglasa Adamsa, który napisał Autostopem przez Galaktykę, o którym ostatnio się rozpływałam. I Douglas Adams i Dirk Gently, czyli też ko- nie komiks, tylko serial, który ostatnio oglądaliśmy z mężem i który mnie przynajmniej bardzo, bardzo się podobał i nabrałam ochoty na przeczytanie powieści. Powieści niestety nie znalazłam, ale znalazłam komiks. Dwie pierwsze części, czy dwie pierwsze historie, one chyba nie są specjalnie powiązane, poza tym, że bohaterowie są ci sami.
O Dirku Gentlym, czyli o takim detektywie, który rozwiązuje różne zagadki. To oczywiście nie jest realistyczna proza. Jest to komiks i pierwszy tom tego komiksu nazywa się Sliszkom korotka łożka, czyli trochę za krótka łyżka. Stwierdziłam, że no, łyżki można spokojnie znaleźć w Empiku, więc dlaczego nie? I komiks po rosyjsku, co bardzo mnie cieszy, bo tak sobie postanowiłam, że w każdym miesiącu przynajmniej jedną rzecz po rosyjsku przeczytam. Jeśli chodzi o czytnik i e-booki, to mam... Ojej, zniknęła mi okładka. Mam Cytrynowy stolik Juliana Burnsa. I to jest książka, o której słyszałam ostatnio bardzo, bardzo dużo dobrego. To są opowiadania o starzeniu się i będzie to starzenie się i w różnych czasach, i w różnych miejscach. Podobno Burns przepięknie mówi o, o starości, akurat tutaj, ale w ogóle przepięknie pisze i to nie jest jedyna książka Burnsa, jaka jest na moich, powiedzmy, wirtualnych półkach, więc na pewno niedługo o Burnsie, czy o tej powieści, czy o innej ode mnie usłyszycie. A Wam polecam klasyk bardzo popularny w tej chwili, jak zauważyłam na YouTubie, Szklany Klosz Sylwii Plath, ewentualnie Zamknięte drzwi Marty Szabo, które bardzo, bardzo mi się podobały i film o tej powieści jest na naszym kanale. Trzecia kategoria zaskoczyła mnie bardzo, bo myślałam, że jest łatwa. To jest coś z Lidla, jakieś produkty spożywcze na przykład. I bardzo trudno było mi coś znaleźć. Dla Was mam Charlie'ego i Fabrykę Czekolady i Smażone zielone pomidory. Bardzo Wam polecam obie te książki, jedna dla dzieci, druga mniej. A dla siebie z rzeczy, które już mam na półkach albo w czytniku, albo nie w czytniku, no to Pan Lodowego Ogrodu Grzędowicza. I prawdę mówiąc, chce mi się to przeczytać teraz, więc być może to jest książka, za którą wezmę się w następnej kolejności. Mam to i w e-booku, i w audiobooku, więc na dwóch nośnikach powinno pójść szybko. I ostatnia, szesnasta kategoria, ostatnia w ostatnim rzędzie i bardzo dla mnie trudna, żeby coś wybrać akurat z tego, co już miałam u siebie na półkach. To jest Reserved, czyli coś z ubrań albo z obuwia, ewentualnie dodatki. Ja mam Helenę w stroju niedbałem, czyli krótkie, śmieszne, bardzo pisane językiem Warszawy felietony Wiecha i ja już Helenę w stroju niedbałem kiedyś czytałam, ale chętnie sobie chociażby wybiórczo jakieś opowiadanka, felietoniki yy, przeczytam. Dla Was mam na przykład krótką, bardzo wdzięczną historię o kapelusz, którą to książkę dałam kiedyś Gosi w prezencie i o niej Gosia mówiła na naszym kanale. Mam też książkę Męż...
O mężczyźnie, który pomylił żonę z kapeluszem, czy coś bardzo podobnego w tytule. Bardzo ciekawe mm, przypadki chorób mózgu. Bardzo dobre. I to tyle. Tak kończy się przedstawianie kategorii bingo. Jak widzicie, tutaj ta kupka książek rosła i to nie jest jedyny stosik, jaki tutaj jest, tam jeszcze poza kadrem jest drugi. I jak widzicie, jest z czego wybierać. Dajcie znać, co proponowalibyście do danych kategorii. Szczególnie interesuje mnie ten ostatni rząd, bo tutaj miałam bardzo jakoś tak mało pomysłów. I dajcie znać, czy mielibyście ochotę się do mnie przyłączyć. Tak jak mówię, zaczynamy już teraz, a kończymy z końcem lata. Ja będę na pewno wykreślać i tak jak wspomniałam na początku, mam ambicje wypełnić wszystkie kategorie. Być może będę oszukiwać i na przykład klaśnięcie jednej dłoni będzie mi pasować do trzech kategorii. Być może zrobimy tak, ale to się jeszcze okaże. Najważniejsze, żeby dobrze się bawić i żeby odkrywać jak najwięcej książek, które być może nie byłyby naszym pierwszym wyborem, ale ze względu na to, że mają coś interesującego w tytule, to pojawią się na Waszych listach najbliższych lektur. Pozdrawiam serdecznie i zachęcam do subskrypcji naszego kanału, do zostawienia łapki w górę, do obserwowania nas na Instagramie i na Facebooku. Pa, pa!